Bardzo się cieszę, że przyjąłeś moje zaproszenie na wystąpienie na AudioVideoSummit inaugurującym wydarzeniu z tej serii. I jesteś osobą, zaprosiłem Cię, ponieważ jesteś osobą, która siedzi mocno w branży audio szczególnie, ponieważ jako właściwie pracownik dydaktyczny i naukowiec pracujący na AGH zajmujesz się i od strony teoretycznej akustyką jako taką oraz od strony, okazuje się, praktycznej. Więc jesteś jakby daleko od błędu, w cudzysłowie błędu wielu wykładowców, którzy są bardzo dobrzy we wzorach i w kolokwiach oraz różnego rodzaju egzaminach, ale mają problem z realną praktyką dnia codziennego, gdy te wzory trzeba przenieść do konkretnego pokoju, pomieszczenia, gdzie audiofil umieścił sobie no, chociażby parę kolumn, zestaw grający, no i okazuje się, że w sklepie brzmiało to świetnie, bo był w specjalnej salce odsłuchowej, ale gdy przyniósł swój zestaw do pokoju, okazuje się, że brzmi fatalnie. To jest najczęstszy problem wielu ludzi, którzy kupili zestaw audio, a słuchali go wcześniej we wspaniale zaadaptowanej sali odsłuchowej. Natomiast twój repertuar, jeśli chodzi o wykłady w tej właśnie dziedzinie, jest ogromny, ale zafascynował mnie temat, który poruszyłeś, dotyczący budżetowania w ogóle tego procesu adaptacji akustycznej, bo tak naprawdę ja czuję to tak przez skórę, że potencjalni klienci twoi, czy myślący o tym, co zrobić w swoim pomieszczeniu, żeby muzyka brzmiała super, zaczynają myśleć o pieniądzach, że pewnie ich na to nie stać.
Powiem Ci tak, to nie jest nawet kwestia tego, czy kogoś stać i czy kogoś stać na adaptację akustyczną. Ja bym powiedział inaczej, że każdego stać na adaptację akustyczną, tylko po prostu w zależności od tego, jaki jest plan na to pomieszczenie i tego, jaki jest budżet, to trzeba oszacować, co z tej adaptacji akustycznej można zrobić. I to jest głównym celem mojego dzisiejszej propozycji na AudioVideoSummit, czyli zakres, tu jakby wsparcie w zakresie budżetowania adaptacji akustycznej. Adaptacja akustyczna jest takim samym elementem toru sygnałowego, powiedzmy, no nie do końca sygnałowego, to audio, jak, nie wiem, wzmacniacz czy kolumny. I o ile jakby dla wszystkich jest naturalne, że okej, idziemy do sklepu, otwieramy stronę internetową, rozmawiamy ze sprzedawcami i pytamy o jakieś sprzęty, no to od razu decydujemy, czy decydujemy się na sprzęty z zakresu, nie wiem, do 10 tysięcy złotych, do 20 tysięcy złotych, czy poniżej 5 tysięcy złotych, tak? Jakby wiemy mniej więcej, jakie pieniądze planujemy przeznaczyć na tą adaptację. Natomiast na sprzęty. Natomiast z adaptacją jest trochę inaczej, że ludzie przede wszystkim nie zdają sobie z tego sprawy, ile adaptacja może kosztować, tak? Więc będę pokrótce starał się wytłumaczyć, typu, nie wiem, mamy nawet 1000 złotych na adaptację, co można zrobić? Mamy 5000, co można zrobić? Mamy większy budżet, co możemy zrobić w danym budżecie? Bo prawda jest taka, że w dowolnym budżecie możemy zrobić coś. W pewnym momencie może to się ograniczyć do dwóch paneli, <clears throat> które umieścimy sobie za kolumnami lub w innym ważnym miejscu. Natomiast mimo wszystko prawda jest taka, że zawsze można zrobić coś, żeby było lepiej. To jest stwierdzenie, którego bardzo często używam w kontaktach z klientami, czy też jak studenci mnie pytają, czyli że to nie zawsze chodzi o to, żeby zrobić dobrze, bo dobrze może być nieosiągalne w danym pomieszczeniu, tak? Mam otwarty salon, gdzie żyjemy z rodziną i pewne ograniczone miejsce na montaż ustrojów akustycznych, więc wtedy rzeczywiście dążymy do tego, żeby zrobić lepiej, a najlepszą opcją jest to, żeby zrobić najlepiej przy posiadanych możliwościach, zarówno logistycznych w pokoju i budżetowych.
Super. Czyli jako krakowianin, tak mogę cię określić?
Myślę, że już powoli tak.
<laughs> Bo ja utożsamiam się z Krakowem, czy z okolicami podkrakowskimi. Mówimy tutaj o pewnej mentalności takiej przysłowiowej tych ludzi, że obracają tą złotówkę kilka razy, zanim ją wydadzą. A myślę, że adaptacja akustyczna jest szalenie ważna, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, ale chyba traktowana przez większość po macoszemu.
Ciężko mi powiedzieć, czy po macoszemu, bo myślę, że dzięki ciężkiej pracy mojej i moich kolegów powoli, powoli nie ma już tego, co było nawet kilka lat temu, że ludzie nie zdają sobie sprawy, że coś takiego jak adaptacja akustyczna jest, istnieje i jest bardzo ważne. Więc w tym momencie jakby Każdy zdaje sobie z tego sprawę, że jakąś tą adaptację powinien mieć, ale no rzeczywiście mało ludzi jeszcze się zabiera do tego, żeby przerodzić tutaj tą myśl, że, albo świadomość, że tak, że muszę ją mieć w czyn, bo też nie wiedzą po prostu, jak to może wyglądać. Stąd ja pilnuję tego, żeby po prostu zarówno w mediach społecznościowych i wszędzie, gdzie się da, te zdjęcia jakby istniały, żeby też ludzie sobie uświadamiali, jak to może wyglądać, ale no niestety tutaj masz rację, że za tym idą konkretne budżety, tak? Prawda jest niestety taka, że zresztą to nie jest prawda dotycząca tylko akustyki, ale <laughs> chyba myślę, że każdej strefy komercyjnej, w ogóle wręcz kapitalistycznej, że jeżeli chcemy coś, co będzie ładnie wyglądać, to będzie kosztować wtedy. Więc a w akustyce chyba jest to jeszcze bardziej widoczne, bo no tutaj rozmawiamy o elementach wyposażenia wnętrza, tak? Natomiast coś, co moim zdaniem w tym momencie powinno być jakby głównym nurtem edukacji ludzi zabierających się za akustykę, jest już nie to, że tak, musicie to zrobić, bo myślę, że to już dawno wszystkim udowodniliśmy. Jeżeli ktoś temu zaprzecza, to też powinien oglądać choćby moje własne filmy na YouTubie, czy posłuchać paru prezentacji mojej lub kolegów odnośnie znaczenia adaptacji akustycznej. Co fakt, że jakoś nikogo nie dziwi i ludzie bardzo łatwo akceptują wydanie na wzmacniacz 5000 zł, 10, 20, na kabel 1000, 2, 5, 10. Natomiast wydanie na adaptację akustyczną budżetów na poziomie 5 czy 10 tysięcy złotych jakby bardzo ciężko przechodzi, tak? Natomiast moim zdaniem powinno być wręcz trochę na odwrót, bo adaptację akustyczną też w pewnym momencie można potraktować jako pewien element wyposażenia wnętrza, tak? Więc wykańczamy własne mieszkanie, można od razu o tym pomyśleć, żeby jakieś tam elementy akustyczne się znalazły. Albo po prostu na etapie jakby dekoracji tego pomieszczenia. Ustroje akustyczne też mogą być ładne. Można nadrukować na tym jakieś zdjęcia, można ułożyć z mniejszych paneli jakiś większy wzór. Może to mieć jakiś element sztuki, tylko no, ogranicza nas własna wyobraźnia i też fakt, z czego to może być zrobione. No a przede wszystkim warto by wiedzieć co, no to do tego już albo po prostu trzeba się rzeczywiście czegoś douczyć, no albo skonsultować z akustykiem oczywiście.
Albo przybyć we wtorek na twoją prezentację, gdzie będziesz mówił o tym, jak przy określonym budżecie można poprawić jakość dźwięku. Ale tutaj poruszyłeś bardzo trudny temat, mianowicie akceptacji Wyższej Izby Parlamentu, czyli żony audiofila.
wystroju, bo już pomijając...
Lub męża, nie zapominajmy też o dwóch stronach.
<laughs> To prawda. O akceptacji po pierwsze budżetu, a po drugie no, koncepcji artystycznej, bo najczęściej panele to kojarzymy z jakimś sprzętem, który zagraca, że tak powiem, piękną, czystą, przejrzystą przestrzeń pokoju.
Niestety to jest temat też trudny dla mnie, bo nieraz wręcz zastanawiam się, czy ja nie powinienem jakiejś podyplomówki z zakresu wykończenia wnętrz zrobić, bo często po prostu, albo inaczej, ja nie chcę się mieszać w takie rzeczy typu estetyka i w momencie, kiedy jestem pytany, staram się dyskretnie odejść od tematu, że ja pokażę, jak to można zrobić, a jak wykorzystać te możliwości, no to trzeba, nawet wtedy, ja bardzo lubię takie adaptacje, czy takie projekty, w których jestem zaangażowany do spóły z jakimś projektantem wnętrz, czy architektem, bo wtedy ja mam wymyślić jak, z czego, ile czego ma być, a jakby ubrać to w estetykę ubierze ktoś, kto się na tym zna, a nie akustyk.
<laughs>
Na szczęście bardzo często to nie jest aż takim problemem, bo mniej więcej jeżeli chodzi o estetykę pokoju odsłuchowego, czy tego, co oczekujemy we własnym mieszkaniu, no też jakby większość moich klientów czy audiofili, którzy szukają akustyki, mają jakieś tam swoje podstawy koncepcji, jakby chcieli, żeby to wyglądało. Więc kwestia jest tylko odpowiedniej werbalizacji takich oczekiwań i wtedy ja pomagam z tym, żeby co zrobić, żeby ok, a żeby to zostało wykonane w sposób akustyczny, z elementów akustycznych, lub też pomagam po prostu pokazując własne realizacje, czy jak nawet na kartach katalogowych ustrojów, z których korzystam, pokazują się te realizacje, albo jak to może zostać wykończone. Takie zdjęcia, no im więcej tego będzie, tym łatwiej będzie decydować, bo będzie można po prostu z szerszej palety zdjęć wybrać coś, co być może, o, chcemy coś podobnego, tak?
Tak jest, super. Bartku, powiedz jeszcze mi taką rzecz, ponieważ w swoim wystąpieniu poruszasz sprawę widełek kosztowych, o tym już mówiłeś, także czynników, od czego zależy koszt adaptacji akustycznej. Rozumiem, że też je wymienisz w tej prezentacji, ale ciekawi mnie punkt, w którym momencie zaczynać projektowanie akustyczne pomieszczenia. Nie chciałbym, żebyś zdradzał wszystkie szczegóły, ale o czym chciałeś tam powiedzieć?
Powiem tak, z tym projektowaniem to zawsze jest trochę problem, bo moja odpowiedź jako naukowca zawsze powinna być taka, że nie powinno się zabierać do adaptacji akustycznej bez wykonania pomiarów, tak? Czyli odpowiedź brzmi zawsze zaczynać od projektowania. Tylko że no niestety zatrudnienie akustyka do wykonania pomiarów, no to jest zawsze koszt, tak? I w tym momencie ten koszt zatrudnienia fachowca moim zdaniem musi być istotny, albo inaczej, mniej istotny w stosunku do tego, co się później wyda na ustroje, tak? Koszty są dwa, gdzie przy czym koszt tego akustyka jest stały, a koszt ustroju, wiadomo, może dążyć już do nieskończoności. Natomiast tutaj ja będę mówił nie tylko o takich adaptacjach, nazwijmy to high-endowych, tak? Bo jednak większość adaptacji, gdzie zatrudnia się akustyka, ktoś to zaprojektuje, to są adaptacje wysokobudżetowe i dążenie tutaj do jakiegoś high-endu, żeby to zarówno grało, jak i wyglądało. Natomiast będę też mówił o tym, co zrobić, jeżeli mamy mniejsze budżety. I jeżeli to są budżety mniejsze na poziomie, nie wiem, 2000 zł, 3000 zł, to akustyka nie ma sensu w to angażować, bo nawet wykonanie pomiarów tutaj niewiele pomoże, bo się zwyczajnie nie zutylizuje. Wtedy taki budżet zdecydowanie warto przeznaczyć na same panele i też spróbuję tutaj doradzić, na co zwrócić uwagę w pierwszej kolejności i kiedy co kupować również w mniejszych budżetach. I to jest ważne moim zdaniem, bo tak jak mówię, dążymy do tego, żeby każdy był w stanie zrobić coś w swoim pokoju z adaptacją akustyczną, żeby było lepiej.
Super. I to jest bardzo optymistyczne i pocieszające na koniec naszej rozmowy, która jest tylko wstępem do tego, co przedstawisz, co usłyszymy w najbliższy wtorek o godzinie 20. I bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie i tym samym możemy obaj zaprosić na Twoją prezentację we wtorek 20 października. Prezentacja, która nosi tytuł Jak zaplanować budżet adaptacji akustycznej? Co, jak i za ile. Czyli będzie i o szczegółach technicznych, ale też o pieniądzach.
Oczywiście. <laughs>
Bartku, bardzo Ci dziękuję i już nie mogę się doczekać na Twoją prezentację.
Dziękuję również. Ja też nie mogę się doczekać, żeby w końcu poruszyć ten ważny temat <laughs> publicznie.
Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.